Julia naprawdę jest już gotowa do pierwszego odcinka i teraz to tylko upiększamy, że tak powiem, więc jeżeli jest coś, co już może sugerować, że jest coś niekomfortowo w mięśniach, to odpuszczamy. Tak, Julio?
To prawda, poza tym Michał od razu mówi, dobra, dzisiaj po treningu już umówiłem cię z fizjo, więc jakby tu przed faktem dokonanym jest nasze.
Właśnie, dzisiaj masz masaż o 15.
Ty właściwie podporządkowałaś całe swoje życie pod te treningi.
Nie wiem, czy całe, tutaj też czasami jakieś są inne ważne rzeczy i wtedy treningi uzależniamy od tego, ale no faktycznie, no 2 tygodnie, to już miesiąc, to życie przebiega w rytm treningów, no.
A z wielu rzeczy musiałaś zrezygnować?
No, nie pracuję teraz nad innymi jakimiś bardzo dużymi projektami. Jakieś takie stałe swoje współprace, to oczywiście one są i zaraz gdzieś tam też będą efekty tego, ale nie, nic kolejnego dużego nie biorę. No i oczywiście nie ma tej opcji na wyjazdy.